Hejka kochani, witam was w pierwszym odcinku z serii Stardoll. Nie wiem, czy to będzie seria, ale może bym to nazwała tak jak Programerka, nazwa randomerka, ja bym to nazwała Makrelka. <laughs> Nie, żartuję. Madzierka, marerka, masrerka. Dobra, coś wymyślę. A więc tak. Stardoll. Jakieś tutaj panie są. To... Matko, co to jest? To jest pan czy pani? Bo nie wiem. Jest jakaś gwiazda. No. To ja wybiorę tam. Jak się będziemy nazywać? Okej, wybrałam Madrajka, hasło i tu po byle co klikałam? Bla, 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 bla. <laughs> Włosy. Zmienimy ci włosy, kobieto, bo chcę powiedzieć, wyglądasz strasznie. To nie jest takie złe. Tak. Dobra, idziemy grać. Tak, super. Też cię lubię. <laughs> Hey Madrajka, welcome to your... Wow, dzięki. Welcome. No ej! Moving back in super, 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 super. Give welcome open. <gasps> Dostałam hajs! You can start. A co to? Misiu, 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 misiu! Sorry. Czasem mnie ponosi. Okej, Madrajka, mam pierwszy level i w ogóle i biorę level. A więc tak, no tu będzie to szafeczka ze książeczkami. Ej, co ja mam zrobić, żeby to było... What is it? Super, zapisz. Ekstra fajnie. O nie, co ja mam zrobić? No babo, pozwól się, chcę zrobić mój apartament. Pretty good. Nie, nie! No. <laughs> Okej. Super, poczekaj chwilę. <laughs> Idziemy dalej. No, jak widzę, jestem bardzo ładna. <laughs> Okej. Kwiatki, a to jest razem. O. Dobra, zapisz. Mamy piękny pokój i go to the wardrobe, go shopping. Napisał buty, a to jest po angielsku. Wow.
And it's so pretty, I'm not a girl, pretty girl. Matko, jak to wygląda? Nie chcę tego komentować. And it's so pretty. Tyszy, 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 spodysz, spodysz, spodysz. No. Nie. Ble. I te buty. Po prostu idealnie. Normalnie jak ja. Nie żartuję. Jak bo tu nie widać. O. O. <laughs> Wow. Tego nie chcę. Gdzie jestem? Ja chcę to kupić. Kup to. Ha. Mam 12. Jupi, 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 jupi. Nie. Dobra, Fika, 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 fika. O, spadaj. <laughs> No halo, ja chcę tu wyjść z tego. Lały. I just so pretty. I want a girl, pretty girls. I'm good at pretty girls. No ale ja chcę stąd. O, to jest za głupia gra. Nic nie umiem nic zrobić. Koszyk, posuń się. I'm not a girl, pretty girl. I'm to the door. To muszę mieć. Aha, okej, nie wiedziałam, co się stało. No czemu to wszystko takie drogie do cholerki? Okej, to wygląda strasznie. Nie, chyba nie będę już prowadzić tej serii. Mówiłam, że to będzie jakaś madziorejka czy madrajka. Makarejka. Makarena is italiano. <laughs> Aha. Nie, dzięki, ja nie chcę, a ja spadaj już. Dobra, zakończmy na tym może dzisiejszy odcinek. Chyba że. No dobra, popatrzyłam sobie, jak to wygląda u Rainbowa i jak to powiedzieć, mam nadzieję, że u mnie nie będzie wcale gorzej. Awansuj, super, ale ja chcę iść do mojego homa. Gdzie jest to? No spadaj! Spadaj, kurczoku, wow. Jak oni to robią? Czemu tu pisze okładka, a tu będzie jeszcze my home sklep dissing. Nie, ja. Pretty girls who don't get hot and money boots. Idziemy, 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 idziemy. Ja chcę przejść. <gasps> Don, don, don. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Co to było? <gasps> Jej, jestem tam, gdzie chciałam się przenieść. Twarz. Poproszę twarz. Łomatko. Tak się z tym pobawimy. W sumie to nie. <laughs> Nie widzę przy tym żadnej różnicy, ale okej. Taki hair, wonder wood. And it's so pretty! Jestem taka piękna. <laughs> Matko, czy mnie bolą już? Tylko <laughs> nie żartuję. What is it? Ja nie mogę, ale ma sens, ale chyba znalazłam już. Albo te, albo te, albo te. Dobra, te są ładniejsze. Dalej, usta. Okej, coś znalazłam. Don, don, don. To będzie długie szukanko. Chyba. <laughs> Chyba ryba to znaczy ryba. Nie, no nie wiem, co mam wybrać. Dobra, wybiorę to, bo jestem się nic innego. Jakiś ładny nos, żebyś chociaż wyglądał trochę jak człowiek. Tam, tam, tam. Dobra, pięknie, idealnie.
Co? Nie! What is it? Co ja mogę być mężczyzną? Nie. Dobra, może na tym zakończymy tą grę, bo jest naprawdę straszna, przeraża mnie na każdym kroku. Amen. No nie, no miały być paznokcie, no ja stąd spadam. Dobrze, do widzenia, koniec odcinka, już nigdy tego nie nagram. I to był pierwszy odcinek serii Madziarejka. Do widzenia, bo już mam dość.